Polskie Radio Białystok.
No teraz przygotowane ciasto, to jest ciasto ziemniaki tarkowane, przyprawione solą, pieprzem, z skwareczkami, boczkiem.
A pieprz był i czarny, i ziołowy.
Pieprz ziołowy i pieprz prawdziwy, czarny pieprz tak zwany. No mąka, kasza, mleko i ziemniak gotowany. No i napełniam kiszki przez rurkę, bo lepiej się po prostu napycha przez rurkę. I tym farszem, tą ziemniaczaną, starkowanymi ziemniakami nalewam do kiszek.
A były to ziemniaki surowe, 2 kg i do tego jakieś takie dwa duże ziemniaki ugotowane. Pani też przetarła.
Ugotowane, tak. Tak, one są gotowane i przetarte na tym.
Po nadzianiu tej kiszki
Wkładamy do piekarnika. Najpierw ją trochę parzymy w gorącej wodzie, żeby ona nam się trochę skurczyła, bo kiszka ma to do siebie, że ona pęcznieje i ten flak po prostu
może popękać w trakcie.
może popękać. A tak zawsze przekuwamy, zanim postawimy do pieca. No i tak napełniony ten flak.
Na ile czasu, w jakiej temperaturze?
180 stopni pieczemy. Temperatura piekarnik powinien być zimny. Do tego już zaraz.
I ile czasu?
No jakoś godzinę 20 minut. Po prostu tak, żeby nam się ten flak zarumienił, upiekł się. Ja jeszcze spinam wykołaczkami, żeby mi ciasto nie uciekło.
I przekuwa pani też wykałaczką.
I przekuwam wykołaczką albo igiełką groszówką.
Tak, nie napełniła pani całkowicie tego flaku.
Nie jest on napełniony całkowicie, po prostu luźne ciasto w nim jest. Żeby mi nie popękało, to układam.
I każdy może tak naprawdę taką kiszkę przygotować.
Tak, każdy może po swojemu, jak ktoś robi inaczej, bo to jest taki przepis po prostu na tą kiszkę ziemniaczaną, zasięgnięty też od babci, bo kiedyś robili jeszcze na kresach, po prostu gdzie nie było Dużo zakładów pracy, tylko utrzymywali się z pracy rąk ludzkich, sadzili swoje ziemniaki, chowali świnki swoje i z tego robili, jeszcze robili taką tak zwaną czarną kiszkę ziemniaczaną, do tego dodawana była krew z prosięcia. No i to tak po prostu to było robione i pieczone albo w piekarniku, a przeważnie na drzewnym piecu. Palono drzewem w piecu chlebowym. Po upieczeniu chleba wkładano kiszkę tą ziemniaczaną albo kiszkę pieczoną czarną z krwią.